Odkrywamy zaginioną bazę badawczą, ukrytą w złowrogich, gęstych chmurach Wenus. To placówka, której misja skończyła się tragicznie. Sonda wysyła dane, które szokują naukowców. Dzień na Wenus trwa 243 ziemskie dni, czyli dłużej niż jej rok, który wynosi 225 dni.
Ocean, zielony brzeg.
Temperatura na powierzchni Wenus osiąga 475 stopni Celsjusza, wystarczającą do stopienia ołowiu. To piekło, gdzie nic nie może przeżyć.
Dzień trwa dłużej niż rok.
Odnajdujemy stare nagrania, które pokazują Wenus w zupełnie innej odsłonie, jako błękitną planetę z oceanami i tętniącym życiem.
Chmur kwas płynie, życie jest niemożliwe.
W bazowych archiwach znajdujemy wzmiankę o efekcie cieplarnianym. Był on przyczyną globalnej katastrofy, która zabiła Wenus.
Ziemia w zwierciadle, pełna sprzeczności. Twój dzień jest dłuższy niż rok.
Odkrywamy, że Wenus obraca się w przeciwnym kierunku niż reszta planet Układu Słonecznego, co czyni ją wyjątkową i tajemniczą.
Piekło w koronie, piękna obietnica.
W chmurach unoszą się rzeki kwasu siarkowego. Ten niezwykły widok jest zarówno piękny, jak i śmiertelnie niebezpieczny.
Wiatr, co szaleje, burze i błyskawice.
Na powierzchni Wenus odkrywamy dziwne, metaliczne formacje skalne, które wyglądają jak ogromne wieże wzniesione przez nieznaną cywilizację.
Wieczny sen o życiu w chmurach zakwaszonych.
Analiza danych ujawnia, że Wenus miała niegdyś księżyc, który rozpadł się na kawałki, pozostawiając po sobie tylko pierścień gruzu.
Zostawione. O Wenus,
Naukowcy z bazy badawczej próbują uciec z planety, ale coś ich blokuje. Czas ucieka, a misja ratunkowa jest zagrożona.
twój dzień jest dłuższy niż rok. Ty w drugą stronę kręcisz.
Ciśnienie atmosferyczne na Wenus jest 90 razy większe niż na Ziemi. Taka siła może zmiażdżyć wszystko.
Piękna obietnica.
Okazuje się, że starożytne formacje skalne to system komunikacji, który pulsuje światłem i wysyła ostrzeżenia.
Dla kogo on był?
Ty to przyszłość, ty to zagłada. Gdy ziemia
Wenus i Ziemia są podobne pod względem rozmiarów i masy, to ich jedyne podobieństwo. Reszta to drastyczne przeciwieństwo.
Tajemnic, ziemia w zwierciadle, pełna sprzeczności. Twój dzień jest dłuższy niż rok, ty w drugą stronę kręcisz.